Cześć, dzisiaj odcinek retro. Przejdźmy do konkretu. Pentium trzy pięćset pięćdziesiąt megaherców na szynie. RAM S D RAM sto dwadzieścia osiem megabajtów, jedna kość, druga dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. Miałem jeszcze sto dwadzieścia osiem jedną, ale ona okazała się trafiona, popsuta. Spokojnie, chcę jeszcze dokupić. pięćset dwanaście kości chodzą po czterdzieści pięć złotych na Allegro. Trochę kosztują, ale będę chciał to ogarnąć do przyszłych projektów. Jak chodzi o kartę graficzną, Radeon dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt, sto dwadzieścia osiem bitowy, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów V RAM. Z tego co pamiętam, to chyba była najmocniejsza wersja, jak chodzi o V RAM na tamte czasy tej karty. Ale dokładnie o tej karcie będzie oddzielny odcinek, pewnie na innej płycie głównej z innym procesorem, tak by z niej wycisnąć maksimum z tej karty graficznej. Windows X P tu wgrany oryginalny. Chciałem was uprzedzić. Jak będziecie instalować sobie Windowsa X P, którego macie oryginalnego, będziecie chcieli go sobie aktywować przez telefon. Wejdziecie w aktywację telefoniczną, wybierzecie kraj polski, zadzwonicie pod infolinię. Nie, to nie jest ta infolinia. Tam wam się ogólna jakaś infolinia Microsoftu zgłosi. Numer do aktywacji obecnie aktualny ukaże wam się w tym miejscu. Tutaj wam wyświetlę go w tym miejscu, pod który trzeba zadzwonić, dokładnie wykonać tam kroki, krok po kroku i wam się bez problemu aktywuje. Tak, nie ma z tym problemu. Microsoft już nie wspiera tego systemu, ale dalej można go aktywować, korzystać z niego, nie ma z tym problemu. Oczywiście też aktywacja przez internet, ale z X P-kiem jest tak, że jak mamy internet, trzeba się troszeczkę z tym pobawić, żeby to elegancko poustawiać wszystko, ustawić maskę, bo trzeba ręcznie ustawić, podogrywać niektóre rzeczy, żeby to wszystko ładnie grało. Tu obecnie nie ma jeszcze internetu wgranego i raczej tu z internetu nie będę korzystał na tym komputerze, chyba że gierki jakieś retro, chociażby z Goga czy coś tam instalować, kupować sobie i grać. Jeszcze będę chciał ten kom-, komputer podpiąć sobie po S-Video, y, do komputera swojego normalnego i coś może na jakichś streamach, jakieś gierki sobie pogrywamy retro. Zobaczymy, jak to będzie. On ma jeszcze wejście D V I. Więc tu coś by było można jeszcze powojować z przejściówką, z H D M I. Zobaczymy, pożyjemy. Teraz zobaczcie na przebitce, że to ładnie f-, funkcjonuje, działa ten komputer.
Nie ma z tym problemu z X P-kiem. Jak chodzi o ten komputer, na ten moment to tyle. Będą odcinki w przyszłości z nim jeszcze, konkretne już rzeczy. Chcę kilka rzeczy spróbować na nim zrobić, pobawić się tym komputerem, jako póki co główna baza retro odcinków. Chociaż myślę już o ogarnięciu jakichś innych sprzętów, poszukania czegoś fajnego, zrobienia jakichś fajnych, nietypowych rzeczy, chociażby z tą kartą Radeonem właśnie, to co mówiłem. Może taki odcinek troszeczkę pogadankowy, ale chciałem zrobić to jako wstępniak na nowy rok, jak chodzi o retro odcinki, powiedzieć wam mniej więcej, jakie mam plany ogólnikowo, nic się nie deklaruję, żeby nie było, że czegoś nie zrobiłem albo z czymś się ociągam. Bo chcąc, chcąc, na przykład chciałem teraz zrobić inny odcinek z tym komputerem, ale choć oczywiście się nie wypaliło, nie udało się ogarnąć wszystkiego na czas, więc będzie w przyszłości. Pamiętaj, by zostawić łapę, zasubskrybować kanał. Napisz mi komentarz pod filmem. W nim możesz napisać, jaki byś chciał zobaczyć retro odcinek na kanale. Jak będzie to dla mnie osiągalne, to przygotuję taki odcinek.